Liceum Kształcące dla Dorosłych w Grabowie powstało w dniu 1 września 2013 roku z przekształcenia Technikum dla Dorosłych w Grabowie i to było podyktowane treścią artykułu 8 ust. 1 punkt 6 ustawy z dnia 19 sierpnia 2011 roku o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw. Od 1 września 2012 roku nie prowadzi się rekrutacji do klasy pierwszej Technikum dla Dorosłych. Od 1 września 2013 roku nie ma naboru do tej utworzonej szkoły, czyli do liceum ogólnokształcącego dla dorosłych. W tym roku szkolnym w tej szkole pozostała tylko ostatnia czwarta klasa technikum, która kształci w zawodzie technik rolnik. Uczniowie klasy czwartej technikum, którzy nie ukończą tej klasy, jeżeli tak się zdarzy, będą mogli kontynuować naukę w drugim liceum ogólnokształcącym dla dorosłych imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego w Kolnie, w Zespole Szkół Technicznych w Kolnie. Dziękuję, się za Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Czy ktoś z Pań i panów, panów Ja chciałbym zabrać głos, pochodzę z tej gminy i jestem z Boję się podnosić rękę za likwidację szkół grabowych, bo chciałbym tworzyć na, na terenie tej gminy szkoły, a nie likwidować. Natomiast trzeba powiedzieć, że przepisy prawa wymusiły yy, taką zmianę drastyczną. To poprzednia Rada i Zarząd podjęły yy, uchwałę o, o zamiarze likwidacji. Jest to spowodowane przede wszystkim zmianą yy, prawa oświatowego, która uniemożliwia takim liceum czy takiej placówce jak Grabowo uzyskiwanie uprawnień e, tych uczestników do przejmowania gospodarstwa rolnego. Te, e, trzeba powiedzieć, że ta szkoła była rentowna dzięki temu, że gmina Grabowo no, nie obciążała za bardzo za kosztami powiatu polneńskiego, za, za wynajem tam pomieszczeń. Wszystko to dobrze funkcjonowało, zostało to przerwane, bo ktoś na górze wymyślił takie przepisy, że teraz to trzeba oprócz takiego liceum robić jeszcze kursy kwalifikacyjne. I w Gramowie takich kursów kwalifikacyjnych nie można przeprowadzić. W związku z tym zdaje się, że Marianowo i bojeboci zdaje się czynieść najbliżej to robią. I nie ma co ukrywać, uczeń, który jedzie tam do Marianowa, od razu robi taki kurs, nie przyjedzie do Ramowa, a później drugi raz nie będzie jeździł na kurs kwalifikacyjny do, do Marianowa. I szkoda, że to po prostu tak te przepisy zmieniono, ale niestety śmiercią naturalną ta szkoła po prostu przestała istnieć, bo pracuje uczestników. Dziękuję.